Ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a wy oglądacie kolejny odcinek porannych paczek, aczkolwiek e, nietypowy, ponieważ e, będziemy mieli paczki, ale mamy też Totsa, którego zaraz trafimy na pewno, a mianowicie Lucas Torreira. No to jest gracz, który musi się znaleźć w moim zespole, innej opcji nie widzę. Tak samo nie widzę innej opcji, że jeżeli ten odcinek wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału i oczywiście mam też kanał główny, bo może ktoś ogląda kanał Koza Stream, a nie zna kanału Koza Sport, więc tam was bardzo serdecznie zapraszam. E, słuchajcie, jeśli chodzi o Lucasa Torreirę, e, jedno S B C zrobiłem, niestety kliknąłem i nie mam pokazanego i, i jakby jak to zrobiłem, e, no ale na szczęście dwa pozostałe mam już zrobione, oczywiście nie będę ich robił przy was, bo to zajęłoby zdecydowanie zbyt dużo czasu. Wiem, że to mogą być opcje nie najbardziej budżetowe, ale są to opcje z zawodników z mojego klubu, których nie muszę kupować albo których pozbycie się jakoś straszliwie mnie nie boli. Tutaj co prawda wyrzucam zespołu Mohameda Salaha, aczkolwiek wydaje mi się, że to nie jest aż tak duża strata. Zastanawiam się, czy byłbym w stanie, no ale niestety, jak widzicie tutaj nie mam nikogo do, o dobrej ocenie ogólnej, dlatego niestety Momo musimy poświęcić, ale poza tym jestem zadowolony z tego, że ten skład nie kosztował mnie chyba nic, chociaż może Sorrentino był kupiony, ale to było dosłownie e, kilkanaście czy tam dwadzieścia tysięcy, więc naprawdę nie najgorzej. No i czas jeszcze na skład ostatni. E, jak możecie zobaczyć, tutaj brakuje nam dwóch zawodników. Jednym z nich będzie bramkarz, którego wrzuciłem gdzieś tam chyba po drodze, ale Ruffier powinien dać radę. No i jednym z tych graczy jest Andrea Barzagli, którego mam na liście transferowej, a to wszystko z tego powodu, e, że, że mi się pomyliło <laughs> i Barzagliego nie mam, czyli to jest zawodnik, którego powinienem kupić, dlatego szybko e, sięgniemy sobie po zawodnika, który już zakończył chyba karierę w Juventusie, albo ogólnie zakończył karierę piłkarską, tak mi się wydaje, ale nie jestem do końca przekonany, możecie oczywiście napisać na dole w komentarzach. Na szczęście nie jest to zbyt duża inwestycja, e, mniej niż sto tysięcy ja musiałem dołożyć do e, całego tego interesu, więc naprawdę jestem, e, więc naprawdę jestem zadowolony, jeśli chodzi o to S B C, no bo jednak Tots jest fantastyczny, jest to zawodnik, którego ja mega lubię, e, więc zwyczajnie się cieszę. No i Barzagli wyląduje teraz siedem trzysta, chyba trochę przepłaciłem, bo tam mi się zresetował filtr, ale to jest nieważne. Możemy go dorzucić do tego składu, no i możemy otworzyć paczki. Jak widzicie, paczek troszeczkę jest, dlatego że zrobiłem też... Co jest z tym menu? Wracając do mojej myśli, paczek troszeczkę jest, dlatego że zrobiłem marki matchups, więc e, będzie trochę oglądania. Zobaczymy, słuchajcie, jak to się tu poukłada. A, jeszcze oczywiście nie mam e, Payeta, którego zostawiłem rzeczywiście na ławce, znaczy na liście transferowej. Dobrze pamiętałem właśnie, że kogoś mi e, tutaj brakuje, dlatego szybko cofniemy się oczywiście po kartę Francuza. No i będziemy wtedy mieli to zrobione. Tak więc e, Payet powraca do klubu.
Nie rozumiem tego. Co? Wychodzi na to, że ja go miałem cały czas, po prostu mi go wyrzuciło, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, nieważne. Ważne jest to, że to S B C mamy ukończone. To był akurat wzór, który kupiłem praktycznie cały, więc to około stu tysięcy musiałem wydać, ale jest. Jest Lucas Torreira. No i zaraz zobaczymy animację, przynajmniej mam taką nadzieję, że zobaczymy, jak Urugwajczyk wychodzi zza karty. A i cieszę się, naprawdę się cieszę, że został też nagrodzony kartą niebieską, bo obawiałem się, że może tak nie być, a e, no, no to jest ktoś, kogo uwielbiam, absolutnie, więc fantastycznie. E, on tak samo się cieszy, że dołącza do tego zespołu Lucas Torreira. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie grał tak samo dobrze. Jeśli chodzi o FIFA, mam nadzieję, że będzie miał swoją własną twarz. Bo to, że zawodnik, em, w ogóle większość zawodników Premier League ma swoje twarze, a zawodnik klubu Big Six, że nie ma swojej twarzy, jest to dziwne, ale ważne jest to, że mamy go, możemy wrzucić do klubu. No i teraz otworzymy sobie paczki, zobaczymy, czy nam się to w jakikolwiek sposób jeszcze pozwraca, aczkolwiek tak jak mówię, nie wiem, które paczki będą skąd. No i mam nadzieję, że ta jest za Market Matchups, bo nie wygląda niestety em, najlepiej. E, oczywiście to wszystko, co ma sens, wezmę do klubu, to co nie ma sensu, zostanie od razu squicksellowane, bo no ja tych rzeczy zwyczajnie nie potrzebuję i też ich nie sprzedam, bo zajmie to zbyt wiele czasu. Zobaczmy, co czeka nas w drugiej paczce. No nie najlepiej, słuchajcie. Nie najlepiej. Francja, S P D, em, Bakayoko, zawodnik, który nie wiem, czy zostanie wykupiony przez A C Milan, bo w zasadzie to jest cały czas własność Chelsea, jeśli chodzi o kontrakt. No i zobaczymy, czy, czy, czy uda się Milanowi go kupić, bo to jest gracz, który naprawdę w tym Mediolanie radził sobie całkiem nieźle. A my lecimy z kolejną paczką. Niestety, po raz kolejny nic ciekawego, chociaż są banery po raz pierwszy dziś i mamy bramkarza, jest to Jordan Pickford, chyba najczęściej trafiana przeze mnie karta w tej Fifie, naprawdę. Jak tylko mam banery, no to pokazuje się właśnie zawodnik z Anglii. Ciekawy jestem, czy ktoś z tych zawodników coś kosztuje. Okej, okej, ten gościu wygląda całkiem przyzwoicie. Tutaj może nie jest już tak fajnie, ale naprawdę paczka nie najgorsza pod względem tych trafów srebrnych. Tutaj to wszystko sobie squickselujemy. No i lecimy dalej. Zobaczmy, co tutaj będzie dla nas. To jest złota paczka rzadkich kart. Chyba będzie najlepsza teoretycznie z tych wszystkich. Aczkolwiek zawartością, no tego nie udowadnia. Co prawda znowuż mamy banery, więc przynajmniej taki plus. Kolumbia, prawy pomocnik, czyli to będzie Cuadrado, osiemdziesiąt cztery? osiemdziesiąt, tak, osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej. E, to, to jest na pewno dobry traf pod względem kolejnych S B C. Swoją drogą jestem wściekły, bo wydaje mi się, że przegapiłem, słuchajcie, yy, kwalifikacje do ligi weekendowej. No i niestety nie będę mógł zagrać w tej lidze, a to jest o tyle problem, że yy, są fantastyczne karty do trafienia i nie musiałbym się w ogóle spinać, bo przyznam szczerze, zamiast kart Bundesligi, gdzie tak naprawdę poza Lewym, yy, Reusem, no i paroma wyjątkami niewiele jest zawodników, których chciałbym trafić, no to jest drużyna z Ligi Portugalskiej, która naprawdę wygląda fantastycznie i chętnie bym sobie tych zawodników wziął do klubu. Ale niestety chyba jestem lamusem i <laughs> się nie zakwalifikowałem, ponieważ kiedy to nagrywam, jest godzina czternasta. E, no i wydaje mi się, że w czternasta sobotę jest za późnym czasem, żeby przyjąć kwalifikację. Wydawało mi się, że ja już to kiedyś robiłem tak późno, ale ewidentnie coś mi się źle wydawało. E, próbuję odciągnąć waszą uwagę od tych paczek, no bo są na razie beznadziejne, nie ma co się oszukiwać. Zobaczymy, może ta trochę... No nie, no nie, naprawdę jest źle, słuchajcie, jest naprawdę źle. E, bez banerów, czyli co, mieliśmy jak na razie dwa banery, e, więc poza tym Torreirą, którego mamy, który jest super, ekstra, mega i, i się cieszę, to... To nie wygląda to zbyt dobrze. Zobaczmy, yy, ty byłeś tocem, już nie jesteś, fantastycznie. Tu sobie bierzemy to wszystko oczywiście do klubu z tego, co możemy wziąć. Ym, to co ważne, weźmiemy sobie tutaj oczywiście kondycję, bo one zawsze się przydadzą i one no, no, no są, są jedną z tych kart, na które tutaj czekamy. P O, C P S nas nie interesuje, stroje są spoko, ale, ale raczej nikt ich nie kupi, więc możemy je squicksellować. Ym, tego pana damy sobie na listę transferową, to idzie na quicksell. No i lecimy z dwoma ostatnimi paczkami. Złota paczka piłkarzy Prime albo paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Zobaczmy tą paczkę piłkarzy Prime. Ma niebieski kolor, ale nie będzie miała raczej niebieskiej zawartości. Po raz kolejny nie widzimy banerów. Naprawdę, gro. No to jest naprawdę rozczarowujące. Rugani w tej paczce. Oczywiście to jest o tyle spoko, że uzupełnimy sobie klub, czekając na kolejne upgrade'owe paczki e, i tak dalej. To nam się przyda, ale tu... A, no jedyne co to quicksell tego wszystkiego może nas czekać. No i zobaczmy. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Zaraz zobaczę też, czy może są jakieś upgrade, o których nie wiem, bo jeszcze zrobiłbym chętnie z jedną czy dwie paczki. Bo patrząc na to, co tutaj nam leci, no to chyba sami rozumiecie. Niemcy, bramkarz. No szkoda, że nie jesteś tocem, Hornie. E, aczkolwiek nawet gdyby był tocem, to nie byłby tocem Bundesligi, bo oczywiście to jest ym, druga liga niemiecka, jeżeli się nie mylę. Mam nadzieję, że się nie mylę, bo teraz mnie zjecie w komentarzach, ale mam, mam rację, druga liga niemiecka. Tak więc to idzie na listę transferową, y, tamto poszło do klubu, a to idzie zwyczajnie na Quicksell. A, no nie ukrywam, jestem troszeczkę rozczarowany. Mamy paczki za sto tysięcy, ale ostatnio otworzyłem paczki dwie za sto tysięcy i w żadnej nie mieliśmy walkoutu, więc troszeczkę jestem do nich sceptycznie nastawiony. No i zastanawiam się, czy jest coś, co moglibyśmy jeszcze zrobić. Te wyzwania T O T S były super, w których raz tam była paczka za pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej, ale jak widzicie, no tu do zrobienia jest Jonathan Tah, Robin van Persie, Kai Havertz. Ale poza tym niestety nie widzę tutaj nic ciekawego. No jest oczywiście złota wymiana. Wiecie co, może zróbmy sobie z dwie?
Tak więc zobaczmy sobie jeszcze te dwa upgrade'y. Jeżeli tutaj coś trafię, to naprawdę nie będę miał pytań, jeśli chodzi o szczęście. Ale niestety w pierwszej bez walkoutu, bez banerów, środkowy obrońca, okej, no jesteśmy przy Bundeslidze. E, przy Eintrachcie to może jakiś Luka Jović w następnej paczce, naprawdę bym się nie obraził za tego Totsa, ale oczywiście na to nie liczę, liczę za to, na to, <laughs> że ten y, odcinek wam się podobał, jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, zapraszam do subskrypcji. E, no i życzę wam miłego dnia, jeżeli oglądacie to rano, jeżeli oglądacie to wieczorem, to miłego wieczoru, wiecie o co chodzi. A to Emil Forsberg. Ej, naprawdę jesteśmy blisko tej Bundesligi. To jest takie, a może byś zrobił jeszcze jedną, nie? Jeszcze Liga Portugalska. To ja się czuję, jakbym trafił dwa totsy. No tylko, że... Tylko, że nie trafiłem. Tak więc czas ukończyć chyba najlepsze S B C, jakie było kiedykolwiek w FIFA, albo jedno z najlepszych. Szczerze tak uważam, słuchajcie, ponieważ osiemdziesiąt jeden oceny ogólnej, siedemdziesiąt zgrania i dostajemy za to Totsa z naprawdę fajnej ligi, gdzie mamy dostępne bardzo, bardzo fajne karty. E, powiem tak, jeżeli nie będzie to bramkarz, jeżeli nie będzie to ten prawy obrońca z Portugalii, jeżeli to nie będzie Telles, to ja będę zadowolony, ponieważ Tellesa to ja mam, jest fantastyczny, ale za dwóch niewymiennych to ja bardzo dziękuję. No zobaczymy. Eder Militao jest moim chyba największym marzeniem. João Felix, nie obraziłbym się, ale ogólnie rzecz biorąc tutaj naprawdę za tą cenę ja będę zadowolony, kogokolwiek mielibyśmy tutaj zobaczyć. No nie chciałbym tego greckiego golkipera, bo nie będę miał go jak połączyć. Zobaczmy, kto to będzie. Jest to Szwajcaria, to jest napastnik. Okej, okej, to jest Seferowicz, on się tak nazywa? Tak jest, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej, osiemdziesiąt siedem tempa, dziewięćdziesiąt trzy strzały, w dodatku to co bardzo istotne, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej, więc ja naprawdę tutaj nie będę narzekał. Em, trzy na trzy co prawda, jest dosyć wysoki, więc w sumie może to być taki troszeczkę Zlatan. Em, e, nie wiem czy End of Era, czy no nie wiem, nie, nie znam teraz statystyk do porównania. Jestem zadowolony, znaczy nie jestem, wiecie, eksta-, ek-, ekstatycznie szczęśliwy, ale tego gościa chętnie przygarnę i mogę być zadowolony. Skład osiemdziesiąt dwa wymieniony na kartę dziewięćdziesiąt, czy tam nawet skład osiemdziesiąt jeden, więc no nie mogę narzekać.